Siemanko, słuchajcie, jak byłem na słynnym już wywiadzie u burmistrza Wielunia, to powiedziałem mu, że nie piję kawy, ale nie tylko dlatego, że nie chciałem się z nim napić, tylko ja naprawdę nie piję kawy. No i obejrzeli to ludzie z firmy Golden Bow Solutions i przysłali mi kawę, która jest podobno najdroższą kawą na świecie, więc ja to mam życie jak w Madrycie. Zobaczcie, pudełeczko, kawa, słonie. Ta kawa podobno za takie pudełeczko kosztuje 700-800 zł mniej więcej, a w tej książeczce jest opisane, jak ją się w ogóle produkuje, bo to jest niezła historia, to znaczy ziarna tej kawy są zjadane przez słonie, a potem przez te słonie wydalane, potem czyszczone, osuszane i powstaje kawa jakaś nadzwyczajna, której produkuje się tylko 200 kg rocznie, czyli tyle co nic. I ta kawa trafia do najdroższych restauracji, najdroższych hoteli na świecie, no i do mnie. No to jak unboxing, to unboxing. Tutaj jest napisane na niej, że ziarna są w naturalny sposób uszlachetniane przez tajskie słonie. Ładne sformułowanie, uszlachetniane. Może czasami będę je używał. Już coś czuć lekko, nawet mimo że jeszcze tego opakowania nie zdjąłem. Muszę, jak to się robi. Ja chyba coś robię źle. Czekaj. Coś urwałem tu. A, to jest taka dziurka. Z której już zapach idzie. Dobra. Coraz lepiej. To to kosztuje tyle pieniędzy, ten woreczek. Rany boskie. Na ile to starczy?